HJKO.
Jeden z najlepszych shoterów, jakich znam.
Haha, witamy serdecznie w kolejnym odcinku Bungee z Warszawy.
Ja nie witam, bo ja nie wiem,
Czy to montowałeś? Przecież to Gumiś montuje, ja tak nie umiem montować.
o co chodzi. Jesteśmy w Warszawie i Patryk coś przygotował.
Ogólnie Dawid miał urodziny, którego?
12 października.
12 października i postanowiłem, że jak będziemy w Warszawie, to musi zasmakować warszawskiego życia, więc sprawiłem mu po prostu prezent bardzo wyjątkowy i po
Szefie, jaki masz interfejs audio? Apollo Twin X wersja Heritage. 8000 zł, Michel. Ale polecam serdecznie, tylko musisz jeszcze dokupić kartę dźwiękową za dwa koła, żeby móc Thunderbolty podpiąć. A tak to 10 koła i mórz.
warszawsku mocny. No i po prostu zaraz zakryję Dawidkowi oczy, tworzymy serwetki, mamy taśmę klejącą, zakleję mu tak, żeby kompletnie nic nie widział.
Ale serio? Aż tak?
Zabiorę go w pewne miejsce, gdzie wydarzą się wspaniałe rzeczy. Więcej wam nie zdradzę, będziecie mogli zaśledzić cały odcinek.
<laughs> Ja nie wiem. Ja nie rozumiem, co cię bawi. Ale nie tak, z silver tape'em, chłopie!
Co ty gadasz? To jest zwykła taśma.
Chłopie.
Szef przy kasie? Nie, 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 to teraz nie mam akurat pieniędzy, bo to ja kupowałem, zanim zacząłem streamować, żeby po prostu mieć to, tak? A teraz już zainwestowałem, no i się nie zwróciło niestety. Na przykład wczoraj Borderlandsy były grane z pasji.
Aha.
Aha.
Kradną auto.
Kradnam auto akurat.
A nie możemy dojść do auta i po prostu już pod autem jest ten i wsiądę do auta?
A nie, ręce z tyłu.
Nie, bo ręce będziesz miał z tyłu związane.
Ej, dobra, jak... Dobra, nie no.
Ściągaj okulary.
Nie wiem, czy też tak myślicie, widzowie, ale moim zdaniem ten odcinek to giga
Nie no, mega wymyśliłeś opaskę.
Zgadzam się w 100%.
gówno.
Bardzo bym prosił, żebyś napisał teraz coś na czacie, bo chcemy ci dać VIPa. Bo potrzebujemy takich ludzi, co się nie boją po prostu wyrażać swojej konstruktywnej krytyki.
Widzisz coś?
No nie, debilu.
No właśnie. Zabieraj.
Siema Merghani, widziałeś trailer GTA 6? Jest na Twitterze Rockstar Games.
Bejtujesz mnie.
Dobra.
Widzisz coś, nie?
No nie! Mr. Gino, wow.
Lisin!
To nie ty nagrywałeś ten odcinek? No nie no, Gumiś.
Ej, ale mega czuję dyskomfort, nie? Ale po co tak?
Nie dopływa ci coś?
Krew mu nie dopływa.
Ale nie rób!
Nie no git. Nie jest okej, oddycham.
<laughs> Jedziemy.
Ej, czekaj! Ale nie mój wprowadź na słupek jakiś.
To jest auto, uważaj.
No debilu!
No chodź. Kurwa, tu są lusterka, uważaj.
No patrz, ale jest krawędzik i mi nie mówisz.
No, stary, no.
Ej, skręcę kostkę i nie będę miał walki.
Powoli, uwaga, chodź, mały, powolutku. Zauważył.
Serio jest trailer GTA 6? Dziękuję Infernusi za szósty miesiąc.
No. Ale jesteś k***ą. Ty jesteś taką k***ą.
Dobra, idę pod auto!
Nie!
<laughs> Co cię bawi, debilu? Co cię bawi?
Lisin! Z dżungli! Nie chciałem, żebyś miał opaskę, bo teraz wiem, że tego nie ściągniesz. A tak wiesz, zawsze możesz podnieść oko, <laughs> więc jakby ja ci wszystko ci będę mówił na bieżąco.
Okej.
Na pewno ci będzie bardzo miło. Weź go, czekaj.
Co jest?
Czekaj. Uważaj!
Uważaj, kurwa!
Chcesz coś zrobić?
A co tu jest?
Chodź, chodź. Staj normalnie tu. Ej! Debilu!
A, bo ty jesteś.
Ty łeb wsadziłem po picie.
Nie no, zmieniamy to skupienie, trzeba się zamulić, kurwa, widzowie. My nie możemy, jak się za bardzo pobudzimy światłem, to nie będziemy spać do 7 rano, a ja mam jutro do szkoły na 8. Także zmieniamy to. O, ale nie aż tak, czekajcie. Ja to ogarnę. No.
Porwali mnie! Porwali mnie! Porwali! Prosto.
Tu zajdziemy prosto. Pani się z ciebie śmieje, stary.
Dzień dobry.
Tam. Idziemy ulicą.
Z czego ty się kurwa rżysz i cieszysz? Kupujesz mi Rolexa? Serio? Na urodziny?
Serio, stary. Życzę sobie i tobie, żebym za rok w tym samym miejscu wziął cię i kupił ci Rolex.
Dobra, dobra, dobra.
Dziura!
Kurwa no debilu!
Mam nadzieję, że przygotowałeś jakieś żarty.
Jakie żarty? Co? Ej, dobra, chłop, jak to będzie jakiś występ przed ludźmi.
Ej, mogliby go wziąć na open mic'a, na stand-up i mu ściągają na tym. Tak zrobił Patecki z tym kiedyś chyba. Z tym ziomkiem jego.
Nie.
Stary.
Nie uważasz tu jajka.
Co?
Teraz będzie slalom delikatny, uważaj. Prawo, prawo, uważaj, lewo, uważaj.
Czuję ten super.
Prawo, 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 prawo.
Ty kurwa jesteś kondonem.
<laughs> Wyglądamy, jakbyśmy mieli ciężką solówę przed chwilą na jakimś jednym z warszawskich osiedli. Teraz, Dawidku, pasy.
Ale ja czuję dyskomfort mega, nie? Kurwa, debilu! Debilu, co te auta są tak blisko?
Jakie auta?
W chuj auta blisko słyszę.
Przejście, stój.
Ja myślę, że my cały czas idziemy w miejscu, nie? Czego my stoimy?
No bo jest czerwone światło. Zielone. Pan idzie, uważaj. I słupek.
Gdzie? Gdzie?
Kot mu oczy wydrapał, wie pani? Wielki jaki. Tak robił.
No i co? Co ty robisz?
Dobrze będzie.
Z czego? Ej, dobra, tak mnie
Dziękuję, Bielik, za 11 miesiąc.
Wchodzimy?
Tak.
Pachnie zwierzątkami.
Stój, trzymaj go na chwilę.
Trocinami pachnie. O! No debilu!
Nie drzyj się.
Ej, dobra. Trzeba być cicho, to jest coś pojebane. To jest jakiś tygrys pewnie.
Idziemy?
No czekaj.
Spokojnie.
Ej.
Co?
Ej, dobra, ej, co to jest?
Idziemy.
Ej, dobra, to jest jakiś egzotyczny zwierzę.
<laughs> Dobra, patrzcie, jak on wygląda w tym, naprawdę, jakby był jakiś mega ciężki wypadek, <laughs> ale on też nie był do końca w dobrej kondycji psychicznej. Pa.
Może być głośno. Tu, chodź, idziemy. Idziemy. Idziemy.
Ej, jesteś taką d***ą.
No nic ci nie będzie.
Nie czy się, bo nie można być głośno.
Siadaj. Boję się, że coś mi się w dupę wbije.
Cześć, Dawidku.
Ja się z tego nie tłumaczę, od razu to mówię. Tylko ty się... Ej, chłopiasz. Ej, bania mi się zagotowała.
Oprzyj się i się zrelaksuj teraz, Dawid.
Z darmowej batteli dostałem kosę za 650 zł.
Gratuluję!
To jest jakaś podpucha jak...
Kurwa, jaką on ma dupę!
To jest facet! Bo czuję po ruchach, że to nie są kobiety. Nie, no dobra, dobra. Ała, No.
Boli?
Ała. Ale poczułem, że przez chwilę, że to jest trochę inaczej.
Ale przyznaj, jakby słyszałeś.
Ale jak usłyszałem damski głos, mówię koniec, jest, mówię nie mam do czego wracać, nie mam domu, nie mam gdzie mieszkać. <laughs> Dzięki.
Nie zrobiłbym ci tego, w życiu nigdy.
Ja.
Ale to dopiero początek. Zaraz o Tomaszu wszystko opowiem. Ty tańczysz tańce z gwiazdami.
Też. Siema, Tomasz Nakielski, jestem zawodowym tancerzem oraz choreografem. Współpracuję również z grupą taneczną Next Tomasza Barańskiego przy największych produkcjach telewizyjnych, takich jak Taniec z Gwiazdami, You Can Dance, wszystko, byleby w telewizji.
No i Dawidku, no to by było za piękne i za krótkie, tak? No po prostu nauczysz się kilku fajnych ruchów. Oczywiście mamy dla ciebie strój. Nie koniec. Będziesz tańczył do JBL-a.
I to jest twoja kara z poprzedniego odcinka.
Dla mnie strój.
Nienawidzę cię. Ja dole wiem, jakie wy te stroje wymyślasz głupie.
Nie no, nie jest źle, ale musisz się przebrać na trening, Dawid.
Słuchaj, to jest dla ciebie prezent. Mam nadzieję, że wciśniesz się go. To jest mój rozmiar.
Nie masz wyjścia.
A tobie to się nie popierdoliło coś w głowie?
Idź do szatni, idź do szatni.
A jesteś naprawdę...
Które urodziny?
25.
25 urodziny.
Jak to, 25?
Tak. Tak, on 25 lat ma. A nie wygląda na tyle, no.
Nie gadaj. Ja mam 27.
Jeszcze ciebie nauczył.
Klimat jest bardzo prosty, dynamiczny, ale musiałem dodać coś w klimacie sexy, żeby nie było za łatwo.
Okej.
Uwaga, robimy tak. I lewa.
Ale lewa.
Możesz prawo jak chcesz.
Dobra.
Lewa i hop.
No.
Wyrzuć. Teraz dostaw i robisz mizia, mizia. Aha. 7, 1. Think about me, ama. Ta, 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 ta. Dokładnie. 7 i W, H, I. Wyrzuć i.
Musi być coś jeszcze z przykucem.
Dobrze. Mizi, kizi, mizi.
Co to?
Teraz zabieram lewą do siebie, odstawiasz nogę, prawą.
Aha.
Teraz robię bounce, podstawa. Dół i, dół i, dół i. Dobrze.
Klikajcie, klikajcie link.
Dół i. I teraz schodzę w dół, ale pracuję biodrami, kółeczka i schodzę w dół. Zamknij. I idziemy dupą do góry.
O, ja nie mogę na tym palcu się w ten.
Schodzę, schodzę, schodzę. Zamykam. I dupa.
Musimy coś zrobić z tym, bo ja nie jestem w stanie, wiesz,
Dobra.
Twerk, do twerku przejdzie.
Czyli tak, wchodzę, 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 tył i. Yeah!
On umie, on umie! Aha, dobra.
Yeah!
Ej, ale Ginny ogarnia to, nie?
A, źle. Najpierw lewy, bark do tyłu, dobra.
Tak, dół, odstaw i shake, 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 shake.
Tak, będą TikToki.
Wolniej i teraz dół. Jesteś gotowy na to.
Tak?
Naprawdę.
No tak! Wszystko, wszystko pamiętam. Ręka, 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 góra,
Bark, wyrzut.
Dół, dół.
ciało, ciało. Jak zjeżdżam, to robię bark, bark.
Zabierz.
4 razy.
Dół.
Potem ba.
Na prawo.
Robię pyk. Najpierw na prawo. Pyk, pyk.
Shake, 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 shake.
Patryczku!
Jedziemy wykonać challenge Dawidka.
Dzięki bardzo, stary.
Kurwa, w tańcu z gwiazdami jeszcze trochę i będziesz mógł być.
Dokładnie. Ale jako tancerz czy gwiazda?
No, jak taka. O, ale mi teraz pochlebiłeś.
No dobra.
Dokładnie.
Dobrze, lecimy. Idą ludzie. Dzinold, dawaj.
J. Eliante pulling up feeling like Harry Belafonte.
Whiskey sippy cup, I be on like Disney Plus. Empress New Grove, on my cheese blue.
Dobra, kręćcie performance!
Patrz, kurwa! Zapraszamy wszystkich na performance! Zapraszam wszystkich! Taniec z Europy! Mistrz świata! Tańcu erotyczny!
Erotyczny!
Freaky little mommy wanna suck me till I sleep.
Mistrz świata.
I can't even
Jaki gej, co?
Piosenki!
drop me, pick double D's, and she don't charge a fee. They
To jest koniec!
Belafonte. Look at my ass.
Wybiegam nas stąd zaraz.
Brawo, Gino, nakręć. Nie no, nie zrobiłbym tego. Nie zrobiłbym tego. Ale Dawid zrobił.
Dobra, kara wypełniona. Było przyjemnie, ja lubię takie challenge. Więc co, bardzo dziękuję za wspaniały prezent urodzinowy <laughs> i za karę, którą musiałem wykonać. Publika zebrała się ogromna.
Także no brawa, brawa, brawa.
Zobacz pierwszy komentarz.
No i co? Kończymy.
3, 2, 1, bungee!
2, 1, bungee!
To nie jest pierwszy komentarz. A jaki był? I wystąpi przed państwem para numer 7. Dawid Rzeźnik i Weronika Sowa. <laughs> Ło, człowiek by pooglądał takie kurwa zestawienie. <laughs>